Dość regularnie w polskiej piłce dochodzi do tak zwanych rozmów wychowawczych, a jeśli te nie skutkują, no to do lekkiego wpierdolu, chociaż to akurat głównie w Warszawie. I o tym dzisiaj będzie moje stanowisko. Jak wiadomo, autokar z piłkarzami Legii Warszawa został przejęty przez kiboli, tak jak czasami statki są przejmowane przez somalijskich piratów. Na pokładzie, no nie statku, tylko właśnie autobusu trzech piłkarzy dostało w łeb, a dwóch tak trochę mocniej, Luquinhas i Emreli. No i tym dwóm, którzy dostali trochę mocniej, na razie przeszła ochota do tego, by na Łazienkowskiej regularnie występować. Jak się nadstawi ucho tu i tam, to można usłyszeć, że Luquinhasowi ta ochota pewnie wróci, ale Emreliemu niekoniecznie i być może pożegna się on z Warszawą znacznie wcześniej niż zakładano. Za kadencji Dariusza Mioduskiego, niespełna pięcioletniej, to już drugi atak na autokar piłkarzy Legii Warszawa, ale można zakładać, że nie ostatni, skoro w Warszawie nikt nie ma pomysłu, jak z takimi zdarzeniami walczyć, a nawet gdyby jakiś pomysł się pojawił, no to na pewno zabraknie determinacji. Ale przecież taki atak na autokar, w efekcie którego Legia może stracić spore pieniądze, no bo może stać na przykład Emreliego, może go być zmuszona sprzedać taniej niż miała zamiar. Dzisiaj Emreli ma trochę mocniejszą pozycję negocjacyjną. Przecież jemu za podpis dano bodajże, nie jestem pewny, chyba 500 tysięcy euro za sam podpis, żeby ten piłkarz tu przyszedł. Nagle może się okazać, że on wyfrunie. No ale ten atak na autokar, to przecież on się wpisuje w zdarzenia, które regularnie się powtarzają. Jeśli się nie reaguje na to, że kibole biją się gdzieś w Leicester, jeśli się nie reaguje na oprawę po meczu ze Spartakiem, jeśli się nie reaguje na to, że klub regularnie traci pieniądze przez to, że odpalane są środki pirotechniczne podczas meczów, a więc nie reaguje się na to, że w ten czy inny sposób dla własnej frajdy klub traci pieniądze, mówiąc brzydko, jest troszeczkę okradany, no to potem nie można być zdziwionym, że to wszystko eskaluje i dochodzi do sytuacji, w której te pieniądze klub traci jeszcze większe niż zamierzał. Gdybyście wychowywali dzieci i wasze dziecko spaliłoby najpierw chusteczkę higieniczną przy stole, to byście mu powiedzieli, no, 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 nie rób tego więcej. Ale gdybyście tego nie powiedzieli i później to samo dziecko spaliłoby zeszyt do matematyki i znowu byście wzruszyli ramionami, nie powiedzieli, no, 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 nie rób tego więcej. I tylko machnęli na to ręką, powiedzieli, trudno, zdarzyło się, może już się nie zdarzy. I później to samo dziecko spaliłoby choinkę w domu, abyście znowu nie pogrozili palcem, tylko powiedzieli, No trudno, no trudno, zdarzyło się. To potem nie moglibyście być zdziwieni, jeśli wasze dziecko spaliłoby cały dom, może własny, a może sąsiadowi, albo samochód sąsiadowi. To po prostu byłaby naturalna kolej rzeczy. Dzieci trzeba wychowywać, ale z kibicami jest podobnie. Też trzeba ich wychowywać. Legia to dziś klasa, w której uczniowie zakładają kubeł na łeb nauczycielce i się śmieją do rozpuku. Wiemy już dobrze, nauczycielka tego nie ogarnie, sprawy poszły za daleko, ona jest już bezradna, ona jest spalona. No i Dariusz Mioduski też tego nie ogarnie. Czy możemy mieć nadzieję, że Dariusz Mioduski, który z zasady mało rzeczy ogarnia, ogarnia akurat tak kłopotliwą sytuację? Najgorsze dla klubu i dla piłkarzy jest to, że utwierdzono napastników w przekonaniu, że takie metody działają. I wiecie co? Muszę teraz powiedzieć coś, czego nikt nie mówi, bo nie wypada. O Jezu, jak można tak powiedzieć? Tak jakby powiedzieć, że dziewczyny też puszczają bąki. Nie można tak mówić, przecież one tylko pachną. To działa. Pierdolę spuszczane piłkarzom czasami działają. Wyobraźcie sobie, że w Warszawie grasuje snajper. Czai się na dachach budynków i strzela do ludzi, którzy nie noszą maseczek. Czy byśmy powiedzieli, że ten snajper jest normalny? Nie, nie powiedzieliśmy, że jest normalny. Powiedzielibyśmy, że trzeba go szybko schwytać, wsadzić do więzienia, skazać na dożywocie, no bo niestety nie da się go skazać na karę śmierci. Ale nie popieralibyśmy jego działalności, jego sposobu na zdyscyplinowanie społeczeństwa. Ale czy to by działało? Tak, działałoby. Następnego dnia wszyscy w Warszawie chodziliby w maseczkach, żeby nie dostać kulą w łeb. Jeśli poszlibyście z kolegą na jogging i ten wasz kolega by strasznie zamulał, powiedział, że mu się nie chce biec szybciej i by dreptał 4 na godzinę albo 5 na godzinę, to gwarantuję wam, że jeśli sąsiad, walnięty sąsiad, poszczółby was psami, to ten kolega pobiegłby szybciej. Czy to znaczy, że ten sąsiad jest okej i tak trzeba? Nie, sąsiad nie jest okej. Ale takie metody po prostu czasami działają. Legia wygrała z Zagłębiem Lubin 4-0. Wcześniej po ataku na autokar za czasów Romeo Jozaka wygrała później 5 meczów z rzędu. To są fakty nieprzyjemne. Nie każdemu one przechodzą przez gardło, ale to są fakty. Trzeba rozdzielić kilka rzeczy. Czasami nieprzyzwoite środki mogą doprowadzić do efektów, które my uznajemy w sumie za korzystne. Czy my pochwalamy ataki na piłkarzy, czy ja pochwalam? Nie, absolutnie nie pochwalam. Czy uważam, że dzięki temu atakowi Legia zagrała lepiej z Zagłębiem Lubin niż by zagrała? Tak, tak uważam. Można mnie za to zlinczować. Czy uważam, że to powinna być norma i czy piłkarze powinno się atakować? Nie. Uważam, że ludzie, którzy atakują piłkarzy, powinni siedzieć w więzieniu. Metoda zastraszania działa. Czasami. Od czasu do czasu. Jednorazowo. Docelowo to jest głupota. Docelowo klub, w którym takie rzeczy się dzieją, degraduje się.
Rozpada od środka. Klub, w którym takie rzeczy się dzieją, jest niepoważny, jest miejscem, w którym ludzie nie chcą pracować. Jeśli wy byście chodzili do pracy i ktoś by was bił, to byście chcieli zmienić pracę. I jeśli do takich rzeczy będzie dochodzić w Warszawie częściej lub ciągle raz na kilka lat, to Legia ciągle będzie miała kłopoty reputacyjne, które będą się przekładały na jej miejsce w europejskiej piłce. I nie będzie w stanie pozyskiwać być może takich zawodników, jakich mogłaby pozyskać. Nie będzie mogła pozyskać takich sponsorów, jakich mogłaby pozyskać. Albo ściągnie z rynku mniej pieniędzy od sponsorów, niż ściągnęłaby, gdyby jej reputacja była nienadwyrężona przez takie zdarzenia. Legia wygrała z Zagłębiem 4-0. I piłkarze mają chyba jeszcze większy problem niż mieli, bo ta sytuacja nie została w żaden sposób strategicznie rozwiązana. Tam nie ma żadnego planu. Brak planu wynika z braku przywództwa. Sytuacja, w jakiej się Legia teraz znalazła i piłkarze Legii się znaleźli, to jest efekt braku przywództwa. Tak braku przywództwa wewnątrz zespołu, jak i wewnątrz klubu. Gdyby piłkarze Legii nie wyszli na mecz z Zagłębiem Lubin, ryzykując walkowera lub też wymuszając na Ekstraklasie przełożenie tego meczu w jakimś nadzwyczajnym trybie. Umówmy się, nie takie fikołki widziano w polskiej Ekstraklasie. Dałoby się to pewnie załatwić. Gdyby piłkarze Legii nie wyszli na ten mecz, to wówczas byłby sygnał, dość, takich ataków nie może być, bo one nic nie przynoszą. Kibole, przegraliście Legii mecz. Przegraliście mecz Legii, nie piłkarze, tylko wy przegraliście. Piłkarze nie wyszli na boisko, bo nie chcą grać w takich okolicznościach. Ale piłkarze jak gdyby nigdy nic wyszli. Wyszli i nie powiedzieli złego słowa nawet. Nawet się nie zająknęli, że czują się niekomfortowo. Wyszli i zagrali. I długofalowo postawili się w sytuacji, w której każdy kryzys może być rozwiązywany w ten właśnie sposób. Postawili się w sytuacji, w której dali argumenty ludziom, nawet takim jak ja, by mówić dzisiaj, no nie popieramy, to bardzo złe, ale zadziałało. Piłkarze Legii są w sytuacji bitej żony. Bitej żony w domu, która boi się komukolwiek powiedzieć, że tkwi w jakimś patologicznym układzie. A mąż coraz bardziej utwierdza się w przekonaniu, że jest bezkarny i że wszystko mu wolno. Podsumowując, Legia uznała, że 3 punkty z Zagłębiem Lubin są ważniejsze niż strategiczne rozwiązanie problemu, który w Legii funkcjonuje od lat. 3 punkty w meczu z Zagłębiem Lubin okazały się ważniejsze od tego, żeby powiedzieć dość i żeby spróbować uregulować te relacje na odpowiednim poziomie. Postanowiono na rozwiązanie doraźne, na tymczasówkę. Wszystko w zasadzie, co robi Dariusz Mioduski w Legii, jest rozwiązaniem tymczasowym i doraźnym. On sam się do tego niedawno przyznał w kilku wywiadach, więc trudno się dziwić, że i tutaj postawił na rozwiązanie tymczasowe. A więc za jakiś czas znowu usłyszymy, że Legia wpadła w dołek i kibole pobili któregoś piłkarza. A klub co wtedy zrobi? Wyrazi ubolewanie I wyda kolejne oświadczenie, że no szkoda trochę. Spróbujemy ustalić, kto to był. Wspieramy piłkarzy. Wolelibyśmy, żeby nie dostawali po głowie. Oczywiście to nie tylko w Legii dzieją się rzeczy niefajne. W całej Polsce dochodzi do rozmów motywacyjnych. Piłkarze po meczach przychodzą pod sektor i się tłumaczą, dlaczego przegrali. Ale nie są to rozmowy, powiedzmy, kursantów na kursie UEFA Pro. To nie jest tak, że piłkarze tłumaczą kibicowi, że słuchaj, no tutaj gdybyśmy tak zagrali, tu gdybyśmy przenieśli grę na drugą stronę, tu za źle presowaliśmy, ten nie biegał do pressingu. To nie są takie rozmowy. To są rozmowy wypierdalaj. To są takie rozmowy. I piłkarze się na nie godzą. Przychodzą, mówią, no dobra, no posłuchamy i jakoś będzie. I na koniec często muszą oddać koszulki. I to są dla mnie w ogóle jaja. Piłkarze, znaczy kibole mówią, nie jesteście godni nosić koszulek, oddawać koszulki. I co się potem z tymi koszulkami dzieje? Ja się zawsze zastanawiam, bo jeśli jakiś piłkarz nie jest godny nosić koszulki, no to zakładam, że koszulka z jego nazwiskiem co trafia do śmietnika? Czy do szafy tego kibola, albo na ścianę w ramkę. Jakby, co się dzieje z taką koszulką potem? Do śmietnika chyba nie, bo nie można takiej koszulki wyrzucić do śmietnika, bo to wbrew jakimś zasadom kibicowskim. Co się dzieje z koszulkami, które odbierane są piłkarzom? No bo chyba nie jest tak, że taka koszulka jest warta 300 zł powiedzmy i po prostu chodzi o to, żeby ukraść 300 zł. No, ale z drugiej strony, no przecież ci piłkarze, to też nie jest tak, że jak im się zabierze koszulkę, bo nie są godni grać w tym klubie, to już w nim nie zagrają, bo im się skończyły koszulki. Że zabierzecie koszulkę Kowalskiemu i on przyjdzie na następny mecz i powie, kurwa, nie mam koszulki, nie mogę już grać w tym klubie już. No nie, no klub mu wyprodukuje nową koszulkę i on dalej będzie grał. Więc po co to zabieranie koszulek? No bo jeśli się okaże, że po prostu zabieranie koszulek, żeby mieć koszulkę, no to równie dobrze piłkarze mogliby pod te sektory przychodzić, na przykład każdy, żeby miał 300 zł. I kibole by mówili, daj 300 zł na koszulkę i piłkarz płaci. No Krzysztof Mączyński powiedział, że w sumie co w tym złego, chcieli, to dali koszulki. W sumie nic. Ja kiedyś tak dałem portfel gościowi, który chciał ode mnie. Wyciągnął nóż i spytał się, czy mam portfel. I chciałem mu dać ten portfel i mu dałem. I się rozeszliśmy w zgodzie. Jestem ciekaw, jakby Mączyńskiemu kazali oddać nie koszulkę wartą 300 zł, ale zegarek. No to też by się pewnie okazało, że akurat miał ochotę oddać komuś zegarek. No, mieliście kiedyś taką ochotę? Może nie. A oni tam może mogą zaraz mieć taką ochotę. Albo kluczyki do samochodu. Oddawajcie kluczyki do samochodu, nie jesteście godni jeździć niemieckimi autami. I wszyscy oddają. A potem Mączyński napisze na Twitterze, że w sumie o co chodzi. Sami oddali.
O tyle mnie takie wypowiedzi jak Mączyńskiego denerwują i o tyle mnie denerwuje to, co się dzieje w Legii Warszawa, że na sam koniec wychodzi na to, że jedynym ludziom, którym zależy na komforcie piłkarzy w polskiej lidze, na tym, żeby byli traktowani jak normalni ludzie, którym trzeba zagwarantować bezpieczeństwo, żeby w swoim miejscu pracy nie dostawali po łbie albo nie byli okradani, jedynymi takimi ludźmi są dziennikarze czy też ci normalniejsi kibice. A sami piłkarze nic nie powiedzą albo powiedzą coś, żeby jeszcze bardziej nie podpaść niektórym ludziom. I tak sobie myślę, to może nie ma sensu o nich walczyć. Bo z jednej strony można mieć takie podejście, że oni są tą żoną bitą w domu, no to trzeba nagłaśniać. Nowakowa jest bita przez swojego męża i trzeba o tym mówić, bo może ktoś się tym zajmie, ale a może jest zupełnie inaczej. Może to jest taki raczej przykład, nie wiem, strajku pielęgniarek, że cała Polska by chodziła na strajk pielęgniarek i żądała większych wypłat dla pielęgniarek, tylko pielęgniarek by tam nie było. I one by w wywiadach mówiły, a nam pasuje te 1200, czy tam 1400, a może być. A cała Polska by chodziła i protestowała. Piłkarze, zacznijcie się szanować, przecież to nie będzie zawsze tak, że inni będą za was mówić, żeby was nie bito. W końcu powiedzą, dobra, tam chcą, to niech się dają bić. No, jestem bliski takiego stwierdzenia, że w pewnym momencie będę miał na to kompletnie wywalone. Jeśli wy sami nie jesteście w stanie nic powiedzieć, do żadnych mediów wyjść, nawet nie jesteście w stanie się oburzyć. Nie mówię, że mieliście w tym autokarze wstać i się bić, ale jeśli wy po fakcie nie jesteście nawet w stanie pokazać, że wam ta sytuacja nie pasuje, to to jest godne pożałowania. To ja się potem nie dziwię, że mam brak charakteru na boisku, jak z wami można wszystko. Jak jakiś typek może przyjść, wytargać was za ucho, a wy powiecie, że waszym marzeniem świątecznym było to, żeby jakiś typek wytargał was za ucho. To jest żałosne. Chyba żałośniejsze niż ta seria porażek, jaką oglądałem. A sponsorem tego odcinka, tak jak i poprzedniego i pewnie następnego, była grupa Autoforum z Płocka. Jakby ktoś chciał kupić z Płocka, no nieźle. Jakby ktoś chciał kupić samochód, to tam kilka marek grupa Autoforum reprezentuje, więc zapraszam do sprawdzenia oferty. A ja kłaniam się nisko, to było moje stanowisko.